Nie no, ziomek, ja ci tam nie zrobię oszusta, bo ja mam na imię Max i ty masz na imię Max, nie? To wiesz.
Ale jak coś, to ja nie tepam, bo jestem nowy na serwie.
No dobra.
To czekaj, ja już zaraz u ciebie będę. Ale jak coś, ja nie nagrywam na YouTube.
No dobra, ja też nie nagrywam na YouTube.
To czekaj, ja na chwilę się wyciszę.
No dobra, ja nie umiem nagrywać w ogóle, ja nie wiem, jak to się włącza i jak to się pobiera, ani nic. No ja już jestem w bazie. Co to jest? Co ty tam? Co to?
Co?
Co to tak mikrofonem coś tam?
Nie, to są villagery, obok których ja jestem.
A, myślałem, że mikrofon twój.
Ja nie mam mikrofonu, ja mam laptopa, stary.
A, ja mam mikrofon, nie? Razera. Razera, wiesz co to Razer?
Nie. Ej, ale powiedzieć ci prawdę, mam Huzuni.
Szkoda. Masz Huzuni?
No wiem, że wiesz, co to jest Huzuni.
A nie wiem, co to jest Huzuni. Naprawdę ja nie wiem, co to jest Huzuni.
Udostępnić ci ekran?
No dobra.
Dobra, już ci udostępniam. Czekaj, kurde, mnie to tego nie. No widzisz?
A.
Takie coś.
Mhm.
Gregor Ziomek. Dobra, już zapraszam.
To się tepasz do mnie?
Nie, bo ja się ciebie bać.
Ja ty się mnie nie bój, ty masz na imię Max, ja mam na imię Max, to wiesz.
Czekaj, ja tego gówniarza już zaproszę, bo mnie trochę wkurza.
No dobra. I go dodaj.
Dobra.
I tepniecie się do mnie i pokopiemy. I zrobimy gildię. Masz jakieś itemy właśnie na gildię?
A stołniarki są potrzebne?
Nie wiem właśnie, a masz?
Nie, bo ja się na cheatach wkopałem do jakiegoś gostka bazy, no i to mamy aż 25.
Mhm.
Ej, to czekaj, ja odłożę itemy na pewność.
No dobra.
Bo ja nigdy nie jestem pewny, czy ktoś mi kurna zrobi oszusta, czy nie.
Ja ci nie zrobię oszusta, człowieku.
Ale w ogóle nie mam koksów, tylko z kilofem do ciebie się wbiję.
Dobra, ja też w ogóle nie mam koksów. Ja mam tu takie słabe itemki, mam tak, Protection 1.
Ty masz Prot 1, ja mam klatę Prot 4 i Unbreaking 3, Thorns 2, bo znalazłem tego gostka. Dobra, koniec udostępniania, ok.
No dobra. Ja mam ten, słabo, ja mam Prot 1, ten Aqua Affinity 1, albo miecz mam ten. Miecz mam Sharpness 2, Fire Aspect 1, Unbreaking 1
Ja w ogóle nie mam miecza na Sharpness, ja mam na jakiś Bane of Arthropods Knockback.
i
Dobra, ja do ciebie tepam, jaki ty masz nick, bo już zapomniałem.
Murzyn z MCHC, patrz, napiszę ty.
Ok. Tepam.
No dobra.
Jezus.
Ej, a masz premium? Bo byśmy pograli na jakimś tam tym high playu czy coś.
Nie, nie mam. To Hypixel jest na premium?
High play, wiesz co high play?
A, tak, wiem, ale tam nie potrzebna premium.
Tam gdzie się klepie, tam taki serwer.
Dobra, jestem. Halo.
No elo. Ej, ale ty chyba masz skina. A wiesz co?
Ja mam Steve'a.
Dedłeś!
Jezus.
Jestem oszustem. Jestem oszustem. Pozdrów YouTube'a. No, rozłączył się. No dobra, no to taki oszuścik taki na lajcie, to siemanko.